W tym plastiku. Z paragonem na wierzchu. Wjeżdżam na granicę trzepane. Jedno nóż do kasacji.
A to chciałeś go samolotem przewieźć?
Nie, w samochodzie go miałem.
A to skąd jechałeś?
Z Anglii wracałem do Niemiec.
Aha. Aha, aha, z Anglii do Niemiec.
No i w, do, w Dover mnie. Pyk.
Cześć kochani, witajcie pięknie. Hopsasa, kolejna relacja na żywo, jest i Baca Bacowski. Kochani, taka króciutka relacja, pięciominutowa, bo chciałem was o coś zapytać i chciałem, żebyście mi doradzili. E, pytanie głównie kieruję tutaj do, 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 do was wszystkich, wszystkich, którzy oglądacie. Kochani, co myślicie o tym, żeby wprowadzić jakieś nowe menu? Na przykład takie jak pizza u Bacy. Kiedyś była jakieś cztery lata temu, trzy lata temu była pizza. No i pomyślałem sobie, żeby można było wprowadzić z powrotem pizzę. Dwa rodzaje pizzy. Jedna taka klasyczna margarita, a drugą taką typowo góralską, z kapustą kiszoną, z boczkiem, z oscypkiem, z buńcem. Hopsasa! No. Hej, witajcie pięknie. Cześć, cześć Damian. Dawid, Dawid, Grzesiek, cześć Baca, cześć. Co myślicie o moim pomyśle? Możecie się wypowiedzieć? Może macie jakieś inne e, propozycje dla mnie, które moglibyśmy dla was e, spełnić, zrobić, przygotować. Cześć Michał, cześć. Cześć Dawid. Hej, elo, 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 Żaneta Nowacka, cześć, hej, cześć, cześć Robert. Cześć, siema, pozdrowienia z Belgii. Sztum wita. Ja też serdecznie witam Sztum i Międzyzdroje. Kochani, pieczareczki już odgrillowane, papu przygotowane, zapiekanki już wychodzą, burgery już wychodzą. A ja się zastanawiam, hmm, pizza z oscypkiem. No właśnie, Dawid, co wy o tym myślicie? Co myślicie o pizzy z oscypeczkiem takim, no? Placek po zbójnicku. Placek po zbójnicku mamy i robimy go raz w tygodniu. No i myślę, że nawet jutro będzie taki placuszek po zbójnicku. Bardzo fajny. Pizza z krupnikiem. No, Krzysiek, no powiem ci, że, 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 że coś nowego. Nie wiem, jeszcze nie jadłem czegoś takiego. Jak pizzę z krupnikiem. Chudy! Cześć, chudy, chodź tu. Panu tu. Co u ciebie? Co? Mów, co u ciebie. Powiedz siema. Siema, to ja chudy. <laughs> Powiedz, jak masz na imię. No jak?
Kiedy mama przyjedzie?
A, ty nie masz na imię mama. Pomysł świetny z tą pizzą, co bardzo mnie cieszy. Zapiekanec, zapiekanca podhalańskiego bym zjadł u ciebie. No, widzisz? Fajny pomysł. Ale trzymaj się swojego menu. Ale ja nie chcę robić pięćdziesięciu różnych pizz. Ja nie mam zamiaru zrobić dwustu pizz. Ja mam zamiar zrobić dwa rodzaje pizzy. Klasyczną polską, to znaczy klasyczną włoską pizzę. No i jedną taką alabacę, czyli z dodatkiem właśnie bunca, oscypka, jakąś kapustkę kiszoną, trochę boczku do tego, taką typowo po góralsku z kabanosem. Zrób pizzę. I mówię, co tam napisałeś? Czekaj, czekaj. Zrób pizzę z tureckiego chleba.
Oskroj go na pół i daj wszystko jak na pizzę. Mówię ci, Bacuś, smakuje o sto procent lepiej jak pizza. No, zobacz, zobacz, to mi tu napisał Marek Sochor. Serdeczne pozdrowienia, Marku. Zobaczymy, co z tego będzie. Kebaba z prawdziwej baraniny. No, oj, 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 ja to ci powiem szczerze, ja to się chyba w kebaba nie chcę bawić. Choć nie ukrywam, że lubię tam czasami szarpnąć kebaba, bo przecież człowiek nie jest taki, co by nie szarpnął kebaba. <laughs> e, pozdrowienia dla was z Imielina. Serdeczne pozdrowienia. Lepiej trzy dobre pizze niż trzydzieści ujowych. No i Tomku, tu się z tobą zgadzam. Też uważam, że cztery sery bunt spycha, oscypek, jakiś kozi. No i właśnie do tego może jakiś inny ser jeszcze. No taka serowa pizza też całkiem fajna. Ba co może grochuwa. Grochówę żem robił w kotle w takim wojskowym. W Orzeszu jeszcze, jak prowadziliśmy Orzesze. No ale niestety są już zamknięte. No. Ktoś mi tutaj napisał, a jest to Bartek Honczar. Nie polecam. Czego nie polecasz, Bartku? Bo, bo wiesz, powiedzieć nie polecam to, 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 to można, ale czego nie polecasz? Bartuś, ja kiedyś zajadę na burger i burgerki i masz, na razie jestem za granicą. I trzymaj się za tą granicą jak najdłużej, bo w Polsce to, co się dzieje, to nie jest nic dobrego. Jest grubsza i nie taka twarda jak kamień. Może bagietki y, góralskie? No, o, też całkiem fajnie. Cześć Adrian, jest Adrian z nami. Jest, jest, cześć Adrian Lompa, witaj serdecznie. Fajny człowiek z tego Adriana w ogóle, tak chciałem powiedzieć, tylko wspomnieć, bo poznałem go osobiście, prowadzimy linię samochodową. Kebab oklepany, wszędzie go to samo. No ja też tak mówię, że jest dosyć oklepany, jest go wszędzie pełno i, i, i tak to wygląda właśnie. Żory trzymają kciuki, a ja pozdrawiam serdecznie mm, Cyrka. Co by ci się darzyło, Cyrek? E, masz rację, bo potrzeba trwać różnie. No, staramy się coś zmienić, coś się pobawić tymi, wiecie, jedzeniem. I, i chcemy właśnie wprowadzić taką pizzę. Myślę, że ten pizza to nie jest y, zły pomysł. Cześć wariacie, witaj serdecznie. Cześć Sebastian, cześć wariacie, cześć, cześć. Hapsasa, hapsasa. Pozdrawiam serdecznie z N L. N L to chyba tam, gdzie takie fajne konopie rosną. <laughs> Do tego sto mililitrów śliwowicy i pasuje. No i tu się z tobą zgadzam. Tak jest, tak jest, tak jest. Kochani, pięć minut lajfik. Mija pięć minut. E, prawdziwa pizza z prawdziwym boczkiem moskole z mięsem. No moskole robiliśmy. Całkiem fajne, całkiem smaczne, ludziom smakuje. Choć nie ukrywam, że ludzie nie wiedzieli, co to jest moskole. I ostatnio jadąc z taksówką tutaj w Chorzowie, gościu mnie pyta, mówi: Baca, powiedz mi, co to są te moskole? No właśnie, co to są te moskole? Ludzie pytają, co to są te moskole. A moskole, już odpowiadam, to są, kochani, placki pieczone na kamieniu, tak? Suche placki. Tak, ale ostatnio robimy je na blachach. Kiedyś nasze prababki, dziadki gdzieś tam na wsi w Polsce, czy na Podlasiu, czy gdzieś tam na Mazurach, takie właśnie placuszki robiły na, na blachach. Całkiem smacznie to smakuje. Hej, witajcie pięknie. Cześć, hej, hej.
Witam.
Cześć, Baca. Ja akurat live'a robię, widzisz? <laughs> Cześć, gościu. Cześć, cześć, cześć. Hej, witaj. O, uważaj, uważaj.
Pomału.
Gdzie?
A my właśnie live'ika robimy, kochani, serdecznie was pozdrawiamy i wracamy do was na pewno. Baco pierogi góralskie, mega pierogi z pieca X X L. O, dzięki pięknie. Rysownik pozdrawia serdecznie, pozdrawiam ciebie też, Marcin. Niech nam się wszystkim darzy. Spróbuj gizikę. Kuźwa baca, rób zalewajkę taką gęstą. Kochani, serdecznie was pozdrawiam, radości z chorzowskich krzeptówek, co by wam się wydarzyło. Okiennice otwarte, dla nich, dla was właśnie przygotować będziemy tutaj posiłki. Już jutro startujemy w stu procentach. Dzisiaj żeśmy, kochani, się troszeczkę bawili tym live'em. E, no właśnie, live. Był live zapowiadany wczoraj, który miał trwać od godziny dwunastej trzydzieści do godziny dwudziestej trzydzieści, a niestety nie trwał. Nie z tego względu, że my nie chcieliśmy, tylko z tego względu, że po prostu źle coś zrobiłem. No. <laughs> Trzeba się mieć przyznać do błędu. Tak jest. E, już sekundkę. Co dla was, kochani? Hej.
Burgery raz.
Jeden raz góral burger.
Kiełbasę z grilla czy coś?
Mogę was pogadać na live'ie?
Można.
Skądście są?
Dobrze. Pozdrawiamy.
Jest i Zabrze razem z nami. Hopsa, sa, co bardzo cieszy. Cześć gościu, jak masz na imię?
Szymon.
Szymon jest razem z nami. Dobra, czyli mamy raz góral burgera, raz rożno, a dla młodego dżentelmena?
I kiełbasę z grilla. Co chcesz, frytki?
I frytki zasmażane na tłuszczu wołowym, czyli góral burger, rożno i fryteczki. Tak. Już to przygotowujemy. Okej. Okay. Hopsasa! Ja nieraz robię takie placki, są bardzo dobre. No właśnie, Stasia, tak jest, są bardzo dobre. Mamy raz góral burgera, raz rożno i raz fryteczki na tłuszczu wołowym zasmażane dla młodego przystojniaczka. Przyjechali goście z Zabrza. Powiedzieli, że spokojnie do północy będą czekać. <laughs> Radości! <laughs> Trzeba żartować, kochani. Jak co by było, gdybyśmy nie żartowali. Serdecznie was pozdrawiam, radości, kochani. Niech się nam darzy i pamiętajcie, dezynfekujcie się. <laughs> Trzymajcie się, hej!